Halo, hej, cześć i cześć. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i gorąco w nowym odcinku i dziś będą nowości. Nowości gorące i Brush Up z Maxineczką, najnowsza kolekcja, mam wszystko, więc zrobię tutorial krok po kroku. Nie oglądałam wcześniej filmów, recenzji, aby się nie sugerować, więc będą pierwsze macanki, bo też nie dotykałam. I nowości, moi drodzy, w zapaszkach od Made in Lab. Także przejdziemy sobie przez nuty, będę pryskać, wąchać i opowiadać. I opowiadać o promkach, o nowościach mgiełkowych. Także jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie i gorąco zapraszam. Będzie pachnieć i będzie kolorowo. Lecimy. Chodźmy bliżej. Nie nakładałam nic na usta, lubię mieć błyszczyk, a w kolekcji Maxi mamy błyszczyk, który powiększa usta. Natychmiastowy efekt powiększenia ust ukryty w lekkiej, nieklejącej się formulacji, pielęgnująca formuła o półtransparentnym kolorze dopasowującym się do odcienia ust. Dobrze, składniki aktywne, ekstrakt z papryczki chili daje efekt, daje uczucie mocnego rozgrzania i efekt widocznie powiększonych ust. Mentol pobudza mikrokrążenie, nadając tymczasowy efekt, przeczytałam, płodności, pełności. Kwas hialuronowy uelastycznia i ujędrnia skórę. Dobrze, także rozpoczniemy sobie. Tak to oto prezentuje się błyszczyk z takim lekko różowym zabarwieniem. No i proszę się przyjrzeć i proszę zapamiętać, jak wyglądają usta. Ej, może zrobię pół na pół? Dobra, najpierw zrobię pół na pół. I zobaczymy, jak ten efekt będzie widoczny. Jak mi się spompują. Dobra. I czekam. Czy coś czuć? Na razie jest ok. Nie ma jakiegoś... O, mrowienia. Cofam. Jest. Powoli się pojawia. Więc czekam, czekam, czekam. W międzyczasie, co my tutaj jeszcze mamy? Są listy, listy są ważne, jest Asia. Hej, dzień dobry, mam dla Ciebie szkatułkę z nowościami, które stworzyłam we współpracy z marką BrushUP. W paczce znajdziesz Water Gloss Lip, błyszczyk z efektem tafli, zachwycający połysk zero lepkości, Plumping Lip Gloss, błyszczyk powiększający usta, efekt, który naprawdę widać i czuć, czyli jesteśmy tu. Liquid Highlighter, wodoodporny rozświetlacz, efekt blasku, który wtapia się w skórę. Nie mam dzisiaj żadnego rozświetlacza, chętnie nałożyłabym zarówno tutaj i na policzki i na powiekę. Elastyczny róż do policzków, sprężysta formuła, miękki, świeży efekt i widziałam, że te kolory są takie konkretne. Elastyczny rozświetlacz do twarzy, sprężysta formuła i blask diamentów oraz satynowy puder prasowany, gładka skóra bez efektu maski. Ja mam bardzo delikatnie nałożony puder pod oczy, więc tutaj tym satynowym pudrem jak najbardziej chętnie podziałam. Dobrze, więc mi tutaj rosną usta. Myślę, że dorzucę sobie na drugą stronę, więc zobaczcie, jak to wygląda. No, jest ten taki efekt mrowienia. No czuć, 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 czuć. No i dobra. I tutaj robimy krótką pauzę, przecinek, kolekcję Asi odkładam na bok i przejdziemy sobie do zapaszków z Made in Lab. I moi drodzy, zapraszam Was w podróż po nowościach od Made in Lab. Mam nadzieję, że znacie markę, a jeżeli nie, to odsyłam na stronę. Zapoznajcie się z kategoriami, zapachami, intuicyjny wybór i inspiracje tych wysokopółkowych, no i zamknięte w minimalistycznych opakowaniach, więc wybór jest bardzo prosty. Macie rozpisane nuty zapachowe, kategorie, no i właśnie zdjęcia z inspiracjami zapachowymi. I jako pierwszy numer 199 jest to inspiracja zapachowa Marc Jacobs Perfect. No i czy to będzie perfekt zapach? Także trochę landrynka, kwiaty, coś karmelkowego, słodkie, ale świeże. Nie jest to zapach, który jest ciężki, przytłaczający, tylko określiłabym go raczej rześkim. A idąc na kategorię nuty zapachowe, już mówię i zapraszam. Nuta głowy, rabarbar narcyz. Czy dla narcyzów też? Myślę, że może być idealnie. Dobra. Nuta serca, mleko migdałowe. To może ten karmel gdzieś tam było mi czuć. Mimoza, heliotrop, bazy, drewno cedrowe, drzewo sandałowe i piżmo. Czyli to piżmo daje też tam taki charakterek. I jest to kategoria zapachowo-owocowo-kwiatowa. Następnie w nowościach do przetestowania dostałam zapach 202 i zdecydowanie jest to zapach bliższy memu noszeniu, mojemu nosowi. Przepięknie otula. Jest to słodki zapach, jest to cięższy zapach, a mowa tutaj o inspiracji zapachowej Tous Love Me Emerald Elixir. Ten zapach jest lekko orientalny. Również wyczuwalne są w nim kwiaty. Jest to kompozycja wyraźniejsza, no i tak jak Wam powiedziałam, bliższa mojemu noszeniu. No i to właśnie nim w ostatnich dniach pachniałam i się pryskałam. A co mamy W nutach głowy gruszka, słodka pomarańcza, grejpfrut, serca, jaśmin, wciokrzew, fiołek, bazy, paczula, wanilia, piżmo. Cena inspiracji tu 100 450 zł, poprzednika 780, więc zapachy z Made in Lab są super okazją, żeby przetestować, czy ten dany oto jeden będzie nam odpowiadał. No oraz nie ukrywajmy, można mieć dużo zapachów za niewielką cenę. No i codziennie możemy sobie zmieniać zapaszki, też testować kompozycje w zależności od okazji i pory dnia bądź wieczora. Niech Was nie zmyli mój szybki przeskok pomiędzy zapachem 199 i 202. Pomiędzy również znajdują się nowości i w nowościach pojawiły się mgiełki. Numer 197 jest odpowiednikiem Sol de Janeiro 62. Kokos, wakacje, pina colada. O tak. Jest to soczysty, egzotyczny aromat, który można by było zobrazować z leżeniem na plaży i piciu świeżego drinka w kokosie. A nuty głowy, które tutaj mamy: jabłko, cytryna, migdał, serca, kokos, jaśmin, frezja, róża, nuty bazy, wanilia, cukier, drewno, piżmo. Mgiełki możecie używać zarówno i do ciała, i do włosów. Numer 198 to inspiracja zapachowa Sol de Janeiro 71. I jest to zapach cukierni wypełnionej wanilią, budyniem, kokosem, orzechami. Słodko, po prostu słodko i pysznie i smacznie. A nuty głowy to orzech, nuty serca wanilia, karmel, baza, cukier, kokos. Wszystko się zgadza. Słodko i przepysznie. Czy ja już pachnę dzisiaj wszystkim? Być może. Czy jest mi z tym źle? Absolutnie nie. I uwaga, uwaga, super promka alert. Na stronie pojawiły się perfumetki. Mniejsze, idealne do torebki, <laughs> nawet mi się zrymowało. Mniejsze tutaj mam na myśli 33 ml. Jedna jest w cenie 30 zł, a dwie w aktualnej promocji. Siedzisz? No to usiądź. Dwie są za 34,90. Dowolne zapachy. Samemu tutaj łączysz, mieszasz i dobierasz, więc super promka na wypróbowanie zapachów, no i na różnorodność pachnienia dnia każdego. Zapytasz, a do kiedy ta promocja? Do wyczerpania zapasów, więc no polecam się pośpieszyć. A jeżeli chodzi o buteleczki standardowe, to tutaj mamy 100 ml. I co więcej, dalej siedzisz, jest dodatkowe minus 10% 10 Magda, która łączy się z promocjami. I teraz patrz dalej. I 2 złote za dostawę do punktów DPD Pick-up Żabka. Fajnie? Fajnie. Jak widać, ceny bardzo sprzyjają zakupom, zatem odsyłam na stronę. Wszystkie ważne informacje będziecie mieli w opisie. Tutaj stawiamy kropkę i przejdziemy sobie do naszego otwartego rozdziału, który rozpoczęliśmy na samym początku naszego filmu, czyli do kolekcji Maxi. I słuchajcie, ja już sobie gadam jakiś czas. Jak widzicie, ten efekt jest naprawdę, naprawdę duży, jest widoczny. I teraz myślę, że to jest idealne określenie, bo w międzyczasie poszłam do sklepu, zeszłam do toalety i tak jak usta są powiększone, to tak piekło. I to uczucie pieczenia w pewnym momencie miałam takie, ojej, chyba muszę zmyć, bo to jest dość już takie, nawet nie o tyle kłopotliwe, ale jest to odczuwalne, więc dla osób mocniej są bardziej wrażliwe na tego typu produkty, to no czuć, no czuć. Ale plus minus po około 15-20 minutach jest już jak najbardziej ten błyszczyk komfortowy w noszeniu. Przez ten cały okres gadania o zapachach, no to już byłam, że tak powiem, wyciszona, ale ten moment zaraz po nałożeniu, nawet nie o tyle zaraz po nałożeniu, ale chwilę po nałożeniu i te pierwsze 15 minut, no to był, rzekłabym, ogień, ale no efekt był wow, wow, wow. Wow, na bogato. Dobra, zatem przejdźmy sobie do reszty wycieczki. I co ja tutaj mam? Mam elastyczny róż do policzków Virgin Glow. Powiedziałam Wam o tej kolorystyce takiej dość mocno konkretnej, ale w mojej głowie po prostu chyba się zapisał i został i skojarzył ten najbardziej pomarańczowy Coral Forever w kolorze numer 1, ale już Wam pokazuję, już Wam odpakowuję. Słuchajcie, 04 Virgin Glow jest to bardzo ładny odcień różu dla osób, które nie lubią różu. Tak, wiem, powtarzam się wielokrotnie, nie rozumiemy tego typu <laughs> osób, bo przecież jest tyle odcieni, można sobie dopasować. Wiecie, o co chodzi, nie? I teraz tak, to ma być inna formuła, to ma być taka mięciutka, plastyczna, plastelinkowa, glinkowa. No i taka ona jest. A zerknijmy, jakbym sobie tak tutaj delikatnie Dziewiczy pąs położyła. Jak zaczęłam sobie wsmarowywać i gnieść ten róż, to bez kitu pamięć ciała, bo przypomniał mi się róż z Maka. Coś też w tym stylu, taka plastyczna forma. Więc myślę, że to mogą być po prostu bardzo fajne zamienniki, a tak jak mówię, jeżeli chodzi o ten kolor, to bardzo ładny, naturalny dla osób, które nie przepadają za różem w kolorze różowym bądź jakimś mocniejszym, intensywniejszym. A przechodząc do koloru numer 2, prezentuje się on następująco. Za chwilę Wam zrobię swatche na łapce. I kolor numer 3, bardziej w różu, chłodniejszy, w porównaniu tutaj dwójeczka i ten najbardziej intensywny, jedynka. No i to jest konkret odcień. Może ja już od razu pójdę tak sobie. Bardzo przyjemne są pod palcem. 1, 2, 3. Sorry, także nie po kolei palcami to zrobiłam. I 4. On też fajnie, myślę, że się sprawdzi jako taki rozświetlacz, delikatny bronzer. No, kolor dość uniwersalny, fajny. Tak w ogóle miałam taką refleksję, zanim zaczęłam nagrywać ten film, że cokolwiek bym nie powiedziała, może być różnie odebrane. Jeżeli będę chwalić kolekcję, to będzie, że chcę się podlizać, wyszła równocześnie moja kolekcja, no i gdzieś może wpłynę jakoś na Asię, a jak źle coś powiem, no to będzie, że konkurencyjnie jestem niemiła i tym podobne rzeczy. Potem mówię jak jest, nie zważając na okoliczności sprzyjające. Bądź nie. <laughs> No i dobra, tak prezentują się swatche. W opakowaniu kolor numer 1 bardziej krzyczy niż tak na żywo. Ja myślę, że on w ogóle po rozpracowaniu, no spróbujmy, no nałożę go, że po rozpracowaniu on będzie delikatniejszy. Nałożyłam go z dużą dozą niepewności, żeby nie przegiąć. I ten też docisk pędzla mam subtelny. Nie robię tego z ciężką ręką. No nie powiem, że machnęłam sobie, ale to też nie jest mój odcień, ale nie zmienia to faktu, że bardziej krzyczy odcień w opakowaniu niż na skórze. Doszłam do wspólnego porozumienia ze sobą, że troszeczkę przetrę ten róż, bo wyglądał tak dość konkretnie. Zatem Dobrze się rozblendowuje. I przejdziemy sobie do płynnych rozświetlaczy, ale na razie je chcę położyć na oko, bo chciałabym tak delikatnie chociaż troszkę je wymodelować i jest to rozświetlacz w płynie, który jest wodoodporny, pozwala uzyskać efekt naturalnego, promiennego glow. Jego bezzapachowa, wodoodporna, zastygająca formuła tworzy jednolity szkielet, połysk bez widocznych drobinek. O, czyli mamy taflę. Zawiera kwas hialuronowy, witaminę C, olej marula. Rozprowadź niewielką ilość na wybranych partiach twarzy i ciała przed użyciem wstrząśnij. A to będzie miało wpływ, skoro to jest w tubie. No ale dobra, idźmy w to, chyba że to on jest tak płynny. No dobra, zaraz zobaczymy. Kolorek numer 1, Golden Glow. To tutaj może... <gasps> Za mocno nacisnęłam i wytrząchałam chyba. O tak o, prezentuje się Golden Glow i kolor Nude Glow, dwójeczka. No na bogato mi wyszło, na bogato, nie powiem, że nie. O, o tak. No tutaj skromniej, bo już nie chciałam przegiąć. Oba idą w złoto. Jedynka jest ciemniejsza, dwójka jest jaśniejsza. No i ja wezmę może dwójeczkę, nałożę na powiekę i faktycznie, słuchajcie, po rozprowadzeniu, tutaj sobie rozblendowałam, nie jest widoczna drobina. Zadając sobie pytanie, i być może Wy zadacie to pytanie, czy jest to rozświetlacz, którego nie mam w kolekcji i jest on jakiś taki łaławiła? Na razie jeszcze nie wiem, nie powiem. Jako że nie ma drobiny, myślę, że też dobrze się sprawdzi do mieszania z podkładami. O, tak więcej tutaj nałożyłam. Kolorkiem numer 2 przejdę tak bliżej wewnętrznego kącika, aby rozjaśnić. Nie ma uczucia ściągnięcia, a jest to jako produkt zastygający, tak, wodoodporny. Tu sobie rozpocznę od jaśniejszego i ten ciemniejszy. Chciałam wypróbować puder, zanim nałożę rozświetlacze na twarz. On delikatnie przystygł, ale to nie jest takie zastygnięcie robiące skorupę. On jest plastyczny. Dam więcej. Dużo za więcej. O, na dekolt tutaj, bo mam negliż, to może... No, tu bym powiedziała rozświetlacz w płynie jak rozświetlacz w płynie. Nie mam jakiegoś takiego ochu i achu, jeżeli chodzi o nie. Chociaż na oczach wygląda ładnie. Jako taka mokra baza. O.
W kolekcji mamy pudry satynowe. No i tutaj muszę Wam się przyznać, bo spotkałam się z Kitulcem, widziałam wcześniej, że testowała kolekcję, no i tak się jej pytam delikatnie, ej Kasia, a co jest takiego fajnego, co tak najbardziej polecasz, co Ci się spodobało? No i Kasia powiedziała, że pudry właśnie. No i ten do powiększania ust błyszczyk. Zatem pudry satynowe również lubię i no to nie będzie wiarygodny, miarodajny test tego pudru, bo jestem już lekko przypudrowana, ale z takich pierwszych, pierwszych, pierwszych wrażeń, z odczuć organoleptycznych jest mega przyjemny pod palcem, taki mocno kremowy. Kolor numer 1, kolor numer 2. Spróbujmy zrobić w formie swatcha, jak to się prezentuje. Mało widać, więc wezmę więcej koloru numer 1 i koloru numer 2 i spróbuję po prostu w ten oto sposób nanieść na dłoń. Czekaj, ściemnię. Widać, widać, widać. I jako że jestem człowiek puszek pępuszek, chodźcie bliżej, chociaż tutaj na brodę wbiję. No daje błysk satynowe wykończenie. Czoło. Wow! Krycie on też ma. Czy kolor numer 1 będzie dobry dla bladziocha? Powiem Wam, że jak tak pierwszy raz pacnęłam, to miałam, że o kurde, może on jest trochę za ciemny, ale po rozpracowaniu i po przetarciu, jak widzicie, jest taka większa satyna, on się mocniej wybłyszcza. Ale nie będę się wymądrzać na temat tego pudru, no bo nie jestem go w stanie przetestować w sposób taki, jaki bym chciała, no i rzetelny, no bo już mam nałożony wcześniej, po prostu mam lekko przypudrowaną wcześniej buzię, więc na temat pudru zrobimy sobie aktualizację na Instagramie, ale zgłaszam i uprzejmie donoszę, że takie oto produkty w kolekcji się znajdują. A produkt, którego jestem mega ciekawa, jest to, słuchajcie, elastyczny rozświetlacz do twarzy. Ja bym go tutaj bardzo chętnie użyła na powieki, żeby migały mi tutaj te iskierki. Co do rozświetlacza położonego na powiekę, mam nadzieję, że będzie to widać, jakże pięknie i zgrabnie Wam pokazuję. Nie zbiera on się w załamaniach, ładnie zastygł i osiadł. Również ładnie wygląda na twarzy, no ale wracając, czy będzie to moim ulubionym rozświetlaczem płynnym? No nie, no nie wiem, ale no ładnie wygląda. I tak to oto prezentuje się rozświetlacz. On również jest taki gniotkowy, ale lżej niż róże do policzków.
Więc ostrożnie jest tutaj z naciskiem. Zatem biorę tak oto na palcu, tak oto na swatchu. Nałożę jeszcze jedną warstwę i rozetrę. Dają takie mini drobinki, ale gęsto. No i teraz na powiekę nałożę. No bangla i to mocno. To jest, słuchajcie, coś w stylu topera drobinowego, który nie ma tła kolorystycznego. W masie wygląda dość jasno, ale po prostu to jest sporo drobin. Wrócę teraz do różu numer 4. Ciężko mi się otwiera opakowanie. Pędzelek bardziej puchaty. I słuchajcie, spróbuję lekko przecieniować załamanie. No i dobra. Wytuszuję rzęsy, przykleję kępki i przyjdę do Was jeszcze z produktami do ust. W ogóle ten ładny kolor. Jest to Water Gloss, Lip Gloss. Ładny kolor, mam na myśli po prostu taki chłodniejszy, naturalny, Nude Mania się nazywa. Tutaj chłodniejszy, ale w różu Pink Obsessed i tutaj mamy Red Lover, także dobra, dokończę make-up oczu i zaraz do Was wracam. Uwielbiam ten moment, kiedy klikam, żeby nagrywać, ale się nie klikło. Ja już mówię, nałożyłam pierwszy błyszczyk, po czym wyłącza się kamera, bo nie wcisnęłam guzika. Zatem doszły kępki, doszła brew, od razu twarz inna i nałożyłam błyszczyk. Jest to kolor numer 1 Nude Mania. Nie, po prostu Nude Mania, bez 1. I ładny jest to odcień po prostu. Faktycznie nie jest to forma, która się lepi, komfortowa. Ładny, no ładny kolor, ładny kolor. Pink Obsessed. Kolor ładnie podkreślający czerwień wargową. Nie jest to taka konsystencja wodna, szybko odparowująco tintowa. Jest taki poślizg błyszczykowy, który czuć, ale nie jest to lepkość, która jest niekomfortowa. O, w ten sposób. Ładny, ale ten pierwszy bardziej mi się podoba, ale ładny. Ale ładny też, bo chłodniejszy odcień. Red Lover. Chyba z Clarinsa. Było coś podobnego, kolor, odcień.
No i tak to oto się prezentuje. Tutaj nie czepiam się tych błyszczyków, tylko ogólnie czepiam się sytuacji błyszczykowej w ostatnim czasie, która ma miejsce. Do czego zmierzam? Po prostu jestem zmęczona produktami do ust typu błyszczyk, typu maska do ust, typu produkty nawilżające. Po prostu jest tego bardzo dużo. Prawie każda marka wydaje błyszczyki albo maski do ust, albo rzeczy pielęgnujące do ust. Jest tego masa, masa, masa. Tutaj fajnie, że jest to trochę coś innego. No i faktycznie jest to mega komfortowe pod kątem aplikacji noszenia. No długo tego nie nosiłam, ale że po prostu się nie lepi. I nie jest to takim klasycznym błyszczykiem, nie ma w sobie drobiny i daje ładny kolor, podkreślając tą naturalną czerwień ust. Zatem, moi drodzy, mamy już wszystko. I myślę, że takim najbardziej gadżetowym produktem i takim no, konkretnym jest ten błyszczyk do powiększania ust, bo on naprawdę daje efekt wow. I fajnym zamiennikiem będą róże do policzków tych z Maca. Te z Maca kosztują około 200, więc zerknijmy sobie, ile kosztują brush-upowe. Też widziałam jeszcze z BrushUP wyszły inne nowości, bodajże podkłady mocniej kryjące. O, dobra, nowości. Puder prasowany 43, błyszczyk z efektem tafli. Tak, jest to efekt tafli, one ładnie wyglądają na ustach. Ładnie wyglądają. 26,99. Powiększający 27,99. Tutaj ups, zaraz wracam. Chciałam powiedzieć wypieki. Sprężyste formuły do twarzy, róże oraz rozświetlacz 40 zł. Rozświetlacz Nude i rozświetlacz Golden 29,99, więc cenowo przystępnie też jest fajnie. Zatem, moi drodzy, dajcie znać, jak podoba Wam się kolekcja, a się gratuluję. No i też to jest z rzeczy ważnych i jest to kolejna kolekcja. Nie jest to jednorazowa współpraca, tylko tutaj cyklicznie te produkty przy wspólnej współpracy się pojawiają, więc też uważam to za naprawdę fajny i duży sukces. Zatem, co Wam wpadło w oko? Dajcie znać. Odsyłam na stronę Made in Lab. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, do następnego. Buziak!